Cześć, tu Andreas z e-Surfer, na żywo z naszego centrum testowego w Berlinie. Od tego roku, 2024, jesteśmy również autoryzowanym sprzedawcą Jetsurf, w tym desek napędzanych benzyną, które mają swoje zalety. A dzisiaj jest ze mną Angelo z Jetsurf, który przyniósł nam najnowsze produkty. Naprawdę nie możemy się doczekać, aby je zobaczyć. Cześć, Andreas.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Podoba mi się to miejsce, podoba mi się Berlin. Zobaczmy.
Brzmi dobrze. Okej, to są nowe modele nart od Jetsurf. Mamy nartę elektryczną i również nartę napędzaną benzyną. A model elektryczny na przykład jest najlżejszym elektrycznym skuterem wodnym na świecie. A tak naprawdę ten napędzany benzyną jest najlżejszym skuterem wodnym napędzanym benzyną. Można je również używać jako deski jet, po prostu zdejmując uchwyt. A w połączeniu z tubą jest to naprawdę niezwykle łatwe do nauki dla każdego. To jest narta elektryczna. Możesz zdemontować kierownicę w mniej niż 2 minuty, co oznacza, że masz wtedy deskę jet. Możesz nawet zamontować tutaj paski na stopy na desce. Całkowita waga, w tym bateria, która waży około 20 kg, wynosi 30 kg. I nadal jest bardzo, bardzo lekka, zwłaszcza jeśli używasz jej jako skutera wodnego. Więc jeśli używasz deski w wodzie słonej, ważne jest, aby ją wyczyścić po każdej jeździe. Jetsurf ułatwia to zadanie, ponieważ mają łatwy adapter klikowy, gdzie można podłączyć świeżą wodę i wyczyścić silnik i motor. Używają również płetw FTS2, do których nie potrzebujesz żadnych narzędzi, aby je podłączyć lub odłączyć. To jest bateria litowo-jonowa Jetsurf Electric i oczywiście elektrycznej narty. Jest chłodzona wodą, co ma tę zaletę, że po jeździe jest na tyle chłodna, że można ją od razu naładować. Jeśli chodzi o zasięg, w zależności od wagi użytkownika można uzyskać od 30 do 50 minut na jednym ładowaniu. Bezpieczeństwo jest ważne. Dlatego wszystkie deski Jetsurf mają wyłącznik bezpieczeństwa. Zakładasz to na nadgarstek i będzie połączone z kontrolerem ręcznym. Gdy się przewrócisz, silnik natychmiast się wyłączy. Dodatkowo w modelach narciarskich masz tutaj tego rodzaju ochronę, a także kierownica może być zmieniana pod względem rozmiaru w zależności od wzrostu użytkownika. Teraz nasz wyłącznik bezpieczeństwa jest włączony i można zobaczyć zieloną diodę LED, co oznacza, że deska jest aktywna, a zielony kolor oznacza również, że jest prawie w pełni naładowana. Kolor zmieni się w zależności od poziomu naładowania. Jeśli zdejmę wyłącznik bezpieczeństwa, Możesz zobaczyć, że zmienia się na żółty i żółty. Oznacza to, że ma średnią moc, a następnie mogę to faktycznie zmienić. Czerwony oznaczałby pełną moc, a dla początkujących mogę ustawić na zielony i masz tylko 25% mocy. Stoję teraz przed wersją Jetsurf Ski zasilaną benzyną. Funkcje są w zasadzie takie same w porównaniu do elektrycznej, jednak ta jest znacznie lżejsza, ważąc zaledwie 25 kg. Program i w porównaniu do 35, więc 25 kg dla skutera wodnego to całkiem fajne. Dodatkowo jesteś bardziej niezależny, po prostu tankujesz paliwo zamiast potrzebować gniazdka do ładowania. A inną zaletą desek zasilanych benzyną jest to, że można z nimi podróżować samolotem. Możesz wypróbować różne modele Jetsurf w naszym centrum testowym w Berlinie, a myślę, że teraz pójdziemy na wodę, prawda?
Chodźmy. Okej.
Co do to cholery? Hej, właśnie wróciliśmy z wody. Udało nam się przetestować oba. Titanium Ski, czyli najpotężniejszą wersję desek zasilanych benzyną, a potem elektryczny skuter. I hej, muszę powiedzieć, że to była świetna zabawa. Możesz wykonywać bardzo agresywne manewry. Oczywiście muszę się jeszcze trochę nauczyć, ale już czułem, że jest bardzo agresywny. I naprawdę możesz robić bardzo strome zakręty, więc dużo zabawy. Powiedziałbym, przyjdź, spróbuj sam i do zobaczenia wkrótce.